Czołem widzowie, ostatnio pokręciłem się w Warszawie, w stolicy byłem i jak zawsze wrzucałem posty na Face'a i Instagrama, co mi polecacie. Takim sposobem trafiłem do Moon Kebab w centrum Warszawy na ulicy Chmielnej 98 vis-a-vis Złotych Tarasów, bo słyszałem, że jest tam dużo i tanio, a raz na jakiś czas chciałbym nagrywać coś dla fanów mniej kraftowych kebabów. Zachodzę na miejsce, zamówiłem małą bułkę z wołowiną za 22 zł. Mięso to kula wołowa oczywiście, ale w smaku jest całkiem ok. Czas oczekiwania 5 minut jest, zabieram się do jedzenia. Na plus, że znajduje się tam feta, fajnie urozmaica smak kepsa, a jak mam być szczery, to dawno tego nie jadłem. Mięsa dużo jak za te pieniądze, ścinane przed podaniem, wiadomo, pewnego poziomu kulka nie przeskoczy, ale idzie zjeść to całkiem ze smakiem. Sosy mieszane, ostrość wyczuwalna, fajnie smyrało, bułka chrupiąca i ciepła, warzywa świeże. Pojadłem, ale coś mi tam nie grało, bo pisaliście, że mają swojego kurczaka. Zapytałem pana z obsługi, to powiedział, że jest ogólnie kurczak, ale już zeszło. Natomiast w ich lokalu na Remiszewskiej jest kurczak, a że to niedaleko dworca, z którego startuję do domu, konkretnie Wileńskiego, to postanowiłem, że jak już nagrałem to, bo miałem tego kurczaka sprawdzić, to zjem sobie tego kurczaka w drugim lokalu, no i pojechałem. Kurczaczek faktycznie jest robiony przez nich, zatem jest tu mały element kraftowości. Tu zamówiłem średnią tortillę za 22 zł i jest duża jak za te pieniądze, tak samo. Idzie zaspokoić głód. Czas oczekiwania 10 minut, bo tu było sporo klientów i to świadczy, że miejsce to jest po prostu lubiane. Placek ciepły i smaczny, warzywa jeszcze nie zdążyły zaparować, a kurczaczek trochę posmak jak kurczak z rożna. Jest naprawdę spoko opcja to, bo z tego co zagadałem, to robią to wedle własnoręcznej receptury, sekretna mieszanka przypraw, ale nie przechodziło solą, jak to często bywa. No i co można powiedzieć? Jest smacznie i dużo, nie wciskają kitu, że to nie wiadomo jaki kraft i ceny nie są wywindowane, a kurczaka robią sami, jak widać, i to się ceni. Sos mieszany, tak samo ostrość smyrała i miałem jeszcze wyżerkę w domu, bo sprawdziłem te kepsy po trochę i smakowo się bronią, ale tak jak mówię, lokal dla ludzi, którzy lubią kepsy w starym stylu, chodzi mi o ceny szczególnie. Ocena finalna jest taka, że ich to mięso kurczak zasługuje na wyróżnienie, ale sami musicie sprawdzić, jak ktoś tam jadł, to może dać znać w komentarzu, jak wrażenia. Ja w tym tygodniu wybieram się do Torunia, zatem czekam na polecenia. Moon Kebab, dużo, tanio i smacznie, w miarę smacznie, tak nie wiadomo, nie kraft jakiś taki szczególny, ale warto tam sprawdzić. Pozdro.